Makijaż moimi ulubionymi produktami z 2024 roku. Moja cera dochodzi do siebie po ostatniej chorobie. Podkładzik Fenty Beauty Soft Lift. Korektor również Fenty Beauty Wear Even Concealer. Kontur slash bronzer to Stars from the Stars 01. No i oczywiście Golden Sun od Sheglam. Niezmiennie od 2 lat ulubiony kremowy bronzer. Puder to oczywiście PSE Puff Cloud, ale tym razem w kamieniu, a nie sypki. Kremowy róż to będzie Belle Olive Soul, ale dla mnie on jest też na równi z różem od Red Lipstick Monster. Różo rozświetlacz to What Bratz Fenty Beauty. Watch this and thank me later. Rozświetlacz to Stars from the Stars Diamond Boom. No i laski, to jak to wygląda na policzku, to jest kosmos. Mgiełka to Sheglam Ricky Morty, ten ogórek, albo Charlotte Tilbury. Palety będą dwie. Pastel Miami od Mexmo Cosmetics, Coffee Roastery również od Mexmo. Don't judge me, ale brwi to brązowa maskara z Eveline. Zobaczcie, jak to wygląda. Czarna kredka od Maxineczki. Teraz patrzcie, do czego jest to najlepsza kredka. Pyk, pyk. To jest dobra kredka. Maskara to Maybelline Sky High. Konturówki generalnie wszystkie od Fenty Beauty. Pomadki to Lip Stainy od Sephory. No i tak, moi drodzy, prezentuje się skończony look.